Witajcie na moim blogu 51. Jak zmiana myślenia może wpłynąć na sukces w biznesie? Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie odnoszą sukces w biznesie, podczas gdy inni ciągle się męczą i nie mogą osiągnąć swoich celów? Otóż kluczem do sukcesów nie zawsze jest tylko szczęście czy talent, często zdecyduje o tym nasze myślenie. Zmiana mindsetu może mieć ogromny wpływ na nasze osiągnięcie w biznesie. Jeśli ciągle myślimy negatywnie, wątpimy w siebie i boimy się ryzyka, to bardzo trudne będzie nam odnieść sukces, dlatego warto zacząć pracować nad swoim myśleniem i zmienić pewne nawyki, które mogą nas odblokować. Po pierwsze, zacznij wierzyć w siebie i swoje możliwości. Pozytywne podejście do siebie i swoich umiejętności sprawi, że będziesz pewna siebie i gotowa na wyzwania. Zamiast skupiać się na swoich słabościach, skoncentruj się na swoich mocnych stronach i rozwijaj je. Dziękuję i miłego dnia życzę.